Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Jeden z moich najstarszych widzów, Romek. W sensie, że długo na kanale, a nie, że stary. Chociaż właściwie stary, bo według statystyk Google'a zdecydowana większość osób oglądających mój kanał to są staruszkowie po 40, w tym ja. W każdym bądź razie Romek był ostatnio w Opolu i odwiedził miejsce, które nazywa się Stowarzyszeniem Miłośników Oldschoolowych Komputerów, w skrócie SMOK. Tak swoją drogą ja bardzo lubię właśnie takie gierki słowne, gdzie z wyrazów, które są powiązane z czymś konkretnym, w tym przypadku z naszym kochanym retro, tworzy się jakieś inne słowa i tutaj wyszło właśnie smok. Tak fajnie w ogóle. I <laughs> momentalnie, przepraszam, momentalnie mi się to kojarzy z serią filmów z Leslie Nielsenem, z Nagą Bronią, bo tam w którejś części, nie wiem czy w jedynce, czy w 2 i 1 druga, czy w 33 1 trzecia, był taki motyw, że przy stole siedziała taka banda oprychów w garniturach, tacy spiskowcy tacy, wiecie o czym mówię. I jeden z nich reprezentował Główny Urząd Węgla, Nafty i Oleju. W skrócie, no wiecie w jakim skrócie. Dobra, nieważne. Romek w każdym bądź razie odwiedził bardzo fajne miejsce, nakręcił tam kilka ujęć i chciałby się podzielić swoimi wrażeniami z tej wizyty na moim kanale. Także już nie będę tutaj Romka powstrzymywał. Oglądamy. I przy okazji, jeżeli ktoś jest z Opola, z okolic Opola, to naprawdę zachęcam do odwiedzenia tego miejsca, bo jest prowadzone naprawdę z pasją. Kupę fajnych sprzęcików, na wszystkich można praktycznie tam sobie pograć, zobaczyć je, poklikać, podotykać. Także naprawdę zapraszam. I adres się tam gdzieś dalej pojawi na dole w paseczku. Dobra, zaczynamy.
Dobra, raz, dwa, trzy, idziemy z tym głosem. Cześć, nazywam się Romek. Jesteśmy w Opolu, na ulicy Łangowskiego. Idziemy do muzeum. Można powiedzieć, że muzeum nazywa się to SMOK, Stowarzyszenie Miłośników Oldschoolowych Komputerów. Na prośbę Tomka z Atari Retrofana z kanału. No, zrobimy film, zobaczymy, co tam jest. No i wszystkich was zapraszamy. Zobaczymy, jakie fajne są sprzęciory. Uwaga.
Już się zbliżamy, zbliżamy. Dobra, wchodzimy. Jeszcze się musimy zapytać, czy można w ogóle coś tutaj nakręcić. Początek się rozłączymy, a później się zobaczymy w muzeum. Na razie. No to mamy Atari 2600. Sega.
O nie, to nie.
Sorry. Już się przewracam. SNES. To jest co? PSX. Atari 800 XL. Apple 2.
Za chwilkę.
STF.
A, iPhone.
Schneider.
To wiem, co mówię, chodź.
Commodore. Amiga. 128.
Wiem, pierwszy. Pierwszy to
I do góry skarby.
pierwszy to mówię. Tak, to mówię. To jest tylko nawet nie połowa.
Tutaj masz wstecz.
Trochę ludzi tutaj przyszło. To zaczniemy z tej. Zobaczymy, co tutaj mamy. Bez ręki bardziej.
No to Commodore, ale to już jest taki Przerabiany Commodore. Który?
Z Commodore z HDMI, nie? Ja i on ma na LAN jeszcze, no nieźle.
Ma LAN.
Dobry, już taki całkiem, całkiem. A co na nim można robić, jak jest do neta podłączony?
No to...
Normalnie surfować, tak? No. Okej.
Nie mamy sieci niestety.
Dobra, coś odpalimy. Co? Tu w ogóle chlebak jest. A Sokobana... Ja ostatnio patrzyłem na tym. Okej. Sprzęt odpalony, już wiemy. Tak. I shiftami. Tak. Drugi. Kurde, brakuje mi jednej ręki. Mamy tutaj Werajda. Jedziemy. O, boli. A. 800. Jedziemy. A wyłączamy, bo nie pogramy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. A, włączamy. No cześć, już jest po 18. Muzeum zamknięte. Więcej się nagrałem niż wam pokazałem. Ale zapraszam wszystkich do Opola. A ulica Łangowskiego, numeru nie pamiętam. Znajdziecie na internecie, wpiszcie Smok Opole i wyjdzie. A pozdrawiam Tomka, was wszystkich. No i trzymajcie się, grajcie. Hej.